O, czekaj, wziąłeś tą fioletową czapeczkę w końcu.
No tak, miałem ją od początku.
Tak?
A nie ma takie, no, a nie ma takiej czapeczki niebieskiej, jest tylko taka cyjanowa.
No wracamy do szkoły, chapter 2 czy tam 3 już.
Są wakacje jak coś.
Nie, jest chapter 1,
Nie,
<laughs>
Lost.
mamy chapter 1 cały czas
Jakie wakacje? Szkoła,
Wakacje.
jest.
szkoła, szkoła.
YouTuberzy mają szkołę w wakacje.
Dokładnie.
Chucken, to jest cały czas chapter 1.
Weź, bo ktoś uwierzy.
Chapter 1 to
No.
A, bo to mapa chapter, dobra,
skończy się na pokojach
Tak,
dobra.
6, 6, 6, 6, 6, 6, 6.
tak.
Później chapter 2, 6, 6, 6 pięter i później chapter 3, 6, 6, 6, 6 pięter.
No.
Oh god.
6, 6, 6, 6, 6,
No.
6, 6,
6, 6, 6.
My jesteśmy na floor 200 w tym momencie i lecimy na
6, 6, 6, 6, 6, 6.
Cool.
300.
School. A
Na 3.
O, Jezus Maria!
czemu czytamy to jako
6, a!
O, Bartek.
czaszka, a nie jako szkoła?
Widziałem twoją twarz z bliska.
Dobra, ogarnijmy piętra, chodźcie.
<laughs> Twoja twarz brzmi znajomo. Lecimy.
Ogarnijmy kotka.
Uuu, zmieniło. Czemu to jest
Chodź,
O,
szpital?
kotek.
Czy wróciliśmy do szpitala?
szpitalko, szkoła.
Nie, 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 nie. To jest szkoła wykorzystywana przy covidzie.
Już byliśmy tu.
Jak był COVID, to szkoły były...
Ewentualnie nie, Max. To jest
Wow.
To jest właśnie, <laughs> to jest
pielęgniarka.
Co
pielęgniarka.
Pielęgniarka
Cześć,
kurwa?
szkolna.
pielęgniarko.
Co kurwa?
Co kurwa?
Wow.
Pielęgniarko, bo
Co
Czemu ja cię nie mogę
siusiak mnie boli,
kurwa?
kamehamehąć?
Możecie się
proszę mnie wyleczyć.
Kurwa, nałóż koleć, już!
przestać popychać? Uspokójcie się!
Już! No.
Bo zadzwonię po facetkę.
Czemu ja nie mogę cię kamehamehamnąć? O, jest.
Uspokójcie się wszyscy,
Nie możesz.
<laughs> Jesteście u pani.
nie obchodzi mnie, kto zaczął.
Jesteście u pani.
Ała, przemsań!
Dobra, nic tu nie ma, chłopaki.
No,
Nie ma anomalii.
Tu jest napisane school, wypierdzielaj.
<laughs> bo masz rację, to nic nie ma na pierwszym piętrze. To musimy zapamiętać.
Tu jest
No nie, no bo to jest pierwsze
Eddie!
telefon.
piętro.
Czemu tu jest Eddie?
Pan sobie siedzi, okej.
Kto?
Może tutaj Eddie jeździł.
Eddie.
Czekaj, mogę
Ed, Ed, Eddie.
Ale to jest jedno E, to nie jest
ej, można skakać, mogę wejść tutaj.
Eddie?
Eddie, że dwa E, tylko jedno E.
Edie.
Eddie.
Eddie.
Tu jest elektroniczna śmierć.
Edie.
E, daj. A, wszystko
Wow.
Ja pierdzielę, a może to chodzi
jasne.
Dobre,
o to, że ten wózek jest
A?
dobre.
E.
No to właśnie to jest
elektroniczny.
No
Dobre.
jak jarasz te szlugi elektroniczne, to właśnie kończysz na takim krześle.
E, daj. No, E, F, I, E, daj. <laughs> Ekologiczny.
Czy ja mogę tu wskoczyć?
Ekologiczna śmierć.
Tak, kompost.
Logiczne.
Ty, mogę tu wskoczyć, patrz to!
Ej, ej!
Wow.
Ej, wait, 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 ty,
Bohater ty kurwa!
Siema, co tam?
małpo, schodź stąd, kurka.
Pierdziel! Nie pierdzielę!
Ej, co mnie zrzucasz?
What the fuck?
Nie ma wchodzenia, dobra,
Kurwa, to jest moja
Ale
idziemy.
szafka.
brud żeś zostawił tu.
Idziemy.
Weź to odkurz.
<laughs>
Tędy.
Gdzie teraz?
Tu.
Tutaj?
Tędy, tędy, bo do przodu tam.
Tu?
Czemu kamehameha na kota robisz?
A to nie jest do tyłu przypadkiem? A nie do przodu. Dobra.
No i dobra, zobaczmy. Ała!
<laughs>
Możesz nie.
To kot.
Możesz nie popychać mnie?
To kot popycha.
O, co to?
Możesz nie.
Kot popycha.
A, dobra, myślę.
Ała!
O, coś tam się
O,
Dobra,
dzieje.
wybuch.
szukajcie.
O!
Blob.
Co jest?
Kot! A nie, to blob.
SCP-999!
SCP-999, ej!
SCP-999?
Ej, idzie, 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 admirałka,
Wow!
Nie, on jest nieszkodliwy, on jest
uważaj, uważaj.
Tak?
nieszkodliwy.
Dobra.
No.
Przetestujmy to na mojej dupie.
On będzie za nami podążał, widzisz?
Ej, odbija. Ej, yo!
Cieszy się.
Ojo!
Można się od niego odbijać.
Zobaczył mój giat i się ucieszył. Widzicie?
To jest najbardziej harmless SCP, jaki może istnieć.
Oj, ej, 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 ej! No jak, zobacz, jest zły!
Actually.
No.
Kamehameha.
Można poskakać mu
Ui.
Kamehameha.
po głowie?
No właśnie ja mu skaczę.
Kamehameha.
Ui.
Au, au.
A! Wpadłem w środek! Topię się. Nie mogę się ruszyć. Ej.
O, o.
Ej.
O.
Czekaj, wypcham cię,
Czekaj, czekaj.
Paki.
wypcham cię.
O, dzięki.
Wypierdzielę.
O, o, o.
O.
<laughs>
Ej, to
Dobra, wyszedłem.
A czy
trampolina normalnie.
Okej.
można go pchać? Nie, nie
Dobra, to musi...
No właśnie
To
można go pchać.
nie.
Nie.
ewidentnie jest anomalia, więc możemy...
Tak, ale jaki fajny,
Zwierzątko w klasie.
No ja!
ojejku.
Ale to jest anomalia.
Ja chcę. No
No tak.
To jest anomalia, czy musimy
to jest
Jest, jest.
się wrócić?
anomalia, tak.
Jest, jest, jest.
Czemu ta gra jest taka łatwa?
Jest, jest! Ej, on tu idzie.
Ale długo nie pójdzie.
O, jakby to wskoczył. <laughs>
Czemu ta gra jest taka łatwa? Po czym teraz będzie jakieś super trudne piętro.
Patrz, patrz teraz.
Oczywiście.
Au!
<laughs> Jak wszystkich w trójkę popchnąłem. Dobra, zobaczmy.
Możecie się nie popychać?
Ale tu mało
No.
Zobaczmy, co tu jest na
zapamiętałem mimo wszystko.
Wszystko jest.
szafce. Wait, to muszę zrobić tak.
Tu wszystko jest.
Hello.
Tak.
Ekologiczna śmierć
Tak.
Za oknami git.
dalej jest.
Ekologiczna śmierć.
Pan dalej ma raka dłoni, tak.
Chcę
To jest
Przestań, Max!
zobaczyć.
pielęgniarka!
Dosyć!
No ale ma, no co ja poradzę, no.
Actually to pielęgniarka.
To jest hand cancer, no.
<laughs> Hand cancer.
Wow.
Life cancer.
Co ty próbujesz?
Handshaker.
Jezus Maria, rak dłoni.
Co ty próbujesz tam?
Wow.
A jest rak raka?
No
On chce tu wskoczyć tak jak ja.
Motherfucker?
skoczyć tu, no kurde.
O!
Siema!
<laughs> Jakie
Wynocha mi stąd, nie ma wskakiwania.
Ja pierwszy!
Sio!
mixtape'y robi chłop?
Spadaj, kuźwa, z tej szafki.
Sio! Ae!
A.
<laughs>
No ja chciałem!
Ae!
I teraz, czekaj, możesz teraz w
Ja pierwszy!
Ja tu chcę.
tytule dać zwaliłem
Ja pierwszy
Ja
Admirosa.
chcę!
pierwszy.
Ja chcę być pierwszy, wypierdzielaj!
Powodzenia, ten odcinek będzie trwał milion godzin dzięki wam.
Wypierdzielaj.
<laughs> To dobrze, watch time.
No i dobrze, więcej reklam.
<laughs> Wow. <laughs>
Lecicie na wyświetlenia, youtuberzy.
Tak, tak.
Tak, jedyna rzecz,
No,
Z
którą kocham.
no.
tego żyjemy. Dobra, mam to w dupie, idę.
Lecę na to.
Nie ma anomalii.
Nie skoczymy.
Podnieca mnie to.
Raz mi się udało, a drugi raz już nie.
Dobra, idziemy chyba.
Ewidentnie nie ma anomalii, więc możemy iść tutaj.
Ej, a
Nie.
Nie ma manonali, to lecimy.
chłopaki, a tutaj ręcznik był?
Co było?
No już przestań z tym ręcznikiem, nie ma tam
Ręczniki?
Jaki ręcznik?
nic.
No ręczniki i te? O tak to było ułożone?
A nie, tam był nożnik jak coś, tam nie było ręcznika.
Jak od razu się odwrócił, kuźwa, <laughs> zaczął
Okej.
Chodź, chodź, chodź.
kuźwa spamić, ale myszy.
Spam, spam,
Wydaje mi się, że tutaj
Okay.
spam.
anomalie byłyby bardzo, bardzo obvious.
A!
Nie wejdziesz, nie
Proszę mnie nie popychać.
Tak.
wejdziesz, nie wejdziesz.
Czekaj, czy możesz nie?
No właśnie, Chucken, ty przedłużaczu.
<laughs> Dobra, jedziemy.
Idź srać.
Czy ty możesz nie?
Idź KFC zjedz.
I zjedz KFC.
No. 6 rano, przestań.
Kuźwa.
No.
Zjedz sobie KFC.
No i co?
Why is that phone placed there?
No i co?
Aha, phone.
Place there.
What?
Aha,
Przecież było.
Phone?
aha.
Jaki phone?
Przecież tu był phone.
A może nie było?
Why is that phone placed there?
A
Czekajcie, czy to nie jest jakiś inny phone?
Ale czekaj, to, czyli...
Nie, to może być podpucha.
może iPhone?
To może być podpucha, panowie.
Co?
Ale czekaj, była anomalia, czy nie było anomalii?
Nie wiem właśnie, nie, chyba nie było, ale to może być podpucha, ja bym się cofnął.
No na 200 jesteśmy.
No ale zresetowało nam
Ja
No
się.
uważam.
No,
zresetowało, jesteśmy na 200 i była wskazówka.
No właśnie.
niby tak, ale skąd ten tekst? Wcześniej też nie mieliśmy
Czekaj.
A w sumie?
anomalii i nie było żadnego tekstu, gdy
200, 200.
Ten telefon tutaj był.
spieprzyliśmy.
Na
No to
Wydaje mi się, że
100%.
chodźcie, wracamy.
to jest anomalia, która próbuje nas oszukać, czyli Chucken ma rację.
Tak, też tak sądzę, też tak sądzę.
No.
Czyli... No dobra.
Czyli ona zmieniła numerki pokoju i trzeba wejść, że to jest anomalia.
No dobra.
Tak?
Tak.
Czekaj, a zobaczę w tym.
Zobaczymy.
W tym też jest 200.
No.
No.
Dobra, można zobaczyć.
Wyjdzie w praniu.
Cofnijmy się. Cofnijmy się, bo to jest anomalia.
No i nie wiem, nie
Cofnijmy się w rozwoju.
I tak
Nie dajcie się
wiem.
nam to nic
oszukać.
Czy gorzej jak będzie 201?
nie zmieni, nie.
Tak, tak, tak.
Nie, dwie...
Nie, dobra.
Czyli znowu coś było, znowu coś
Co?
Czyli jednak coś było.
było.
Czyli jednak ta podpowiedź to
E?
Ale my do złego wyjścia wyszliśmy, bo my wyszliśmy do windy, że nie ma nic.
jest prawda. No bo myśleliśmy, że to nam robi podpuchę, nie?
Actually.
A, no to i poszliśmy do tego, gdzie zielone, czyli że nie ma.
A to była, a to powinno być, że była
A to
A!
anomalia.
powinniśmy byli pójść do drugiego.
Jesteśmy głupi.
A!
Zielona to jest w momencie stamtąd, skąd wychodzimy. To musimy się tam wrócić, jak jest anomalia.
No tak!
Nie, jak nie ma.
No właśnie, a to, że...
Dlatego źle
Możecie się przestać
Ale
A to,
poszliśmy.
kłócić?
słuchaj, chucken.
wróciliśmy faktycznie do świecącego się chyba.
Ale,
Nie! Właśnie nie poszliśmy.
Nie?
chucken, ale słuchaj.
Nie, chyba wróciliśmy źle.
No właśnie, źle poszliśmy, bo teoretycznie to, co ty mówiłeś, to powinna być anomalia podpuszczająca, a poszliśmy do drzwi, gdzie teoretycznie
Tak. Nie ma.
A,
nie było
No,
dobra,
anomalii.
no,
dobra, to
No.
no.
lecimy.
No więc właśnie.
No niestety, unfortunately.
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 Ale przynajmniej mamy kota dalej.
<laughs> Jakie mózgi.
No kot tak.
A to kot zawsze będzie.
I sobie skacze.
O!
No i dobra, 201.
Dobra, jeden.
O, liżę senuszkę.
201. Blobik jest, czy nie ma blobika?
Blobika nie ma. Telefon był.
Where is blob?
Poduszki są.
Laptop, tak.
Blob, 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 blob.
Talerz jest. Pielęgniarka jest.
Edie, jest Edie. Kalendarz się zgadza. 2020 w ogóle jest.
Za oknem nic. 20. O, no to pandemia.
2020.
Idealnie.
Pandemia, no tak, tak.
Akademia. Akademia.
Pandemia, akademia.
Ja sądzę, że to jest pielęgniarka po prostu.
No to jest pielęgniarka, nie widzisz?
Szkolna.
Jak pielęgniarka, jak to jest przecież gościu.
No, ale on siedzi, zranił się, no kurde.
No to jest pielęgniarz.
No ale nie pielęgniarka. Pielęgniarka to jest płeć żeńska.
Pielęgniarka też może się zranić. Poza tym co jeśli ma raka i musi być łysa?
Dobra, to lecimy. Nie ma anomalii, to lecimy.
Pielęgniarz.
Wait.
Co?
Dobrze my idziemy, a nie zielone?
Nie, zielony to jest wtedy, kiedy jest anomalia.
Nie ma... Tak. A nie ma anomalii, więc idziemy tu.
Dobra. Już mi się to pomyliło po ostatnim pokoju.
Przeczytajmy może. Tak.
Nie, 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 dobrze, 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 dobrze.
If you find the anomaly, turn back.
Zielone to jest, jak jest anomalia.
Ta, ta.
Tak.
Find anomaly.
No i teraz się okaże.
Czyli tu mamy się cofnąć, jeśli będzie.
I
O.
I don't seem have checked some places on the back.
don't see.
Czyli jednak była anomalia.
Podpucha, podpucha, to jest nie, to jest podpucha, wracamy, idziemy, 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 chodźcie.
You sure?
Tak.
No i nie wiem, no zobacz, zobacz, to czekaj.
A może był fix i teraz jest napis, kiedy się pomylimy.
Właśnie.
Actually, no.
No, a może?
Zobaczmy.
<laughs> Ale jesteśmy debilami.
Tak.
Widzisz?
Ta.
Czyli jednak.
No, ten napis mówi nam, że zrobiłeś źle, że nie znalazłeś anomalii.
Czyli jednak to podpowiada. Aż zobaczę hotfixa. Bo może faktycznie.
Ale co to było? Ale co to w takim razie było?
Nie wiadomo, ale jak na przykład telefon jest w innym miejscu, no to mamy problem.
Change some text było na przykład. No. I coś back area. Że nie sprawdziliśmy na back area, no to pewnie gdzieś tu.
Back area.
Pytanie, czy w korytarzu też mogą być anomalie?
I chyba tutaj coś.
Chyba już nie, bo tak w
No nie.
Mogą,
hospitalu...
Chyba nie.
mogą.
No nie, bo w hospitalu było tak, że jak się robił nowy pokój, to tylko w nowym pokoju były anomalie.
No.
Już na korytarzu ich nie było.
Tak, zgadza się.
Tu krzesło.
To co, tutaj lecimy?
No tutaj nie ma na razie.
Ja nie widzę anomalii.
No bo to jest pokój do sprawdzenia.
Idziemy dalej.
Anomaly.
Tak.
Yep. <laughs>
No, klikam E.
No klik.
A co trzeba klikać?
<laughs>
Drzwi? A.
Drzwi.
No.
Ja nie klikam, bo się boję, że coś zepsuję.
Ja nie klikam tak, od kletki nic nie klikam.
Ała! Ała!
Mhm.
No i dobra.
Odklikaj to! No!
Rozproszyć się.
<laughs>
Rozumiesz to?
To ja się porozglądam po korytarzu.
Tu nic nie ma. Edie. Tutaj
Edaj.
<laughs> Nie przejdziemy,
nie.
Eri.
gra jest za trudna, chłopaki.
Telefon.
No, a ja tak mówiłem, jakie to łatwe, co jest?
<laughs>
<laughs> A teraz nagle trudne.
Jakie to łatwe.
Cześć.
Właśnie, no.
Poduszka, to wszystko jest
Ej, cio, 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 cio,
Dźwięk, myślicie?
git.
cio, cio.
Co? Co słyszysz?
Stukanie takie. Gdzieś słyszałem.
Gdzie?
Pierdzenie słyszałem.
Jakby ktoś gaz nastawiał?
Tak.
Ć. Rocky, nie tupaj.
Przestań tupać. To są ambient, ale wy
Bomby słyszałem, takie
To jest
jesteście...
pip,
ambient?
Come on.
pip, pip.
Tak, pip, pip to jest pika sobie, nie wiem, zegar albo ten, jakiś
A? Pikachu.
No ale czy dźwięki to też może być anomalia?
łóżka. Nie takie ciche. A ta szafka czemu ona jest tak bokiem?
Była. Już to zapamiętałem, bo wcześniej też się tak
Tak, przy oknie zawsze tak była?
No to byłoby coś
zastanawiałem.
Aha.
obvious, na pewno obvious, no.
Dobra, idziemy.
Wątpię. Myślę, że nie jest to teraz takie
Ja
Idziemy, let's
No nie ma, no
obvious.
myślę, że
go.
zobaczmy.
nic nie ma.
No ja nie widzę, no.
Ła, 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 ła.
Ui, ui, ui.
Stoję na kocie.
Wi, wi, wi. Wi, wi, wi.
Ui, ui, ui. Przestań stać na kocie, widzisz, że on liże sobie łapkę.
Przestań mu stać na łapce.
No to niech se liże. <laughs> Ała.
Okej.
Dobra.
Jej, zrobiliśmy progres.
Ej, czyli nic.
A nie, jeszcze nie.
Progres.
Teraz coś na pewno musi być.
Progres.
Pororogres.
Teraz na pewno coś musi być. Wytężcie swój moc wzroku.
Patrzcie też za oknem, bo o,
Telefon.
No właśnie za oknem.
he was...
Co?
O!
Wow, wow, ej, jest tu
Jakie
Elo.
coś, jest tu coś, panowie, jest tu coś.
wspominki?
Mam
Elo, ziom.
He was sent to a
flashbacki ze szpitala.
No mam flashbacki ze szpitala, no.
mental hospital as a child, where he felt endless loneliness
Oj, oj, oj.
O!
wow,
No nie, co zrobiłeś? O dobra, nieważne.
and worldly oppression.
Go, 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 go!
Szybko!
Oh.
Szybko! Już mam dość. Mam flashbacki.
No
No szybciej, Chucken!
<laughs> Co jest?
szybko!
Okej,
<laughs>
He's
okej.
Jaki uśmiech! <laughs>
smiling, he's smiling.
Jesus!
Ale to jesteśmy my?
No, I don't know.
No wygląda jak my.
No, mamy traumę po szpitalu.
Wygląda jak my ze szpitala. O!
Oh my
Oh
What the fuck?
god.
shit!
One of the following rules is
Ej, co?
Cicho, cicho.
incorrect.
Correct.
One monster have a flower tattoo.
To jest na czas.
One of the odd number rules is wrong. The monster's DNA has one X chromosome and one Y chromosome. Who are you trying to save?
What?
He?
Czekaj, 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 czekaj. Monster have a flower tattoo. Czy mamy tutaj, czy któryś z nich ma flower tattoo?
Flower tattoo.
Nie.
Nie ma.
Nie widzę.
Numbers is wrong.
Ja nie podejmuję decyzji. 10 sekund,
One of the odd
Odd numbers, czyli jakby
chłopaki.
number.
reszta. Odd number.
Dobra, niebieskie.
Albo twój kolor.
Uratuj kogoś, uratuj chłopa, chłopa,
Niebieski pils.
Czerwona.
chłopa.
Co zrobiłem? Co zrobiłem? No wziąłem, no i co? No i co?
Ja ratuję dziewczynę.
Nie wiem.
No i co?
<laughs> What?
Ej!
Aaaa!
O no!
A! Au!
Gania!
O.
Goni Huggy Wuggy!
Ej, chłopaki, bo...
Otwórz!
Otworzyło!
Otwórz!
No nie, posuń się, posuń się.
Przeżyłem!
A!
Chłopaki, ja przeżyłem!
Uciekamy, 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 uciekamy.
Uciekaj!
Ja przeżyłem!
Jaką on ma mordę wielką!
Jak on rośnie! A!
A gdzie mamy iść?
<laughs> No otwórz drzwi!
You guys dead! Ja przeżyłem, chłopaki, bo ja dziewczynę uratowałem.
Co? Co jest?
Wziąłem czerwoną tabletkę. You guys
Aha, no tak.
Jaki on
dead.
To okej, dobra,
duży!
Okej.
dobra, idź, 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 idź.
<laughs> Dobrze, idę tutaj 203?
No anomalia, nie, nie, nie.
Nie, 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 do zielonego, do zielonego.
Do zielonego.
Zielonego.
Tutaj?
O,
Tak,
No tak, zielone to
widzieliście, jaki on
do
anomalia.
miał duży łeb?
zielonego.
A, dobra,
Leć.
Tak.
anomalia. A co mnie popchnął? Przestań! Dobra, na te drzwi.
Tak, na te drzwi.
Ech.
Uratowałem was, widzicie, czerwony kolor jest najlepszy. Zawsze wybieram czerwony.
Ja pierdykam, co to było?
O Jesus, co to
Jej!
Hi, hi, hi.
było?
I don't know, man.
On się zerwał i Maxa zjadł.
Dobra, ale uratowani.
O, SCP!
Najważniejsze.
O, jest SCP. Dobra, to jest
A,
Let's go!
anomalia.
blob.
O, bla, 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 bla.
No to easy.
To jest easy anomalia.
Ej, to jeszcze jedno wtedy.
Nie.
Bo jest 204, to po...
Let's go.
Ja
<laughs> Pią?
Going.
zapomniałem, że to była anomalia. My przeżyliśmy i myślałem, że musimy iść dalej przez chwilę takie.
Going, going. Nie, nie, nie.
Czy mogę ci skoczyć na głowę? Skucnij, Admiros.
Mm. No.
Skucnij.
Kucnij. No, odsuń się, Rocky.
No nie możesz mi skoczyć na głowę.
To wy się odsuńcie.
Czekaj.
Tricky.
To stań bliżej.
No tu skocz.
Sprawdzam
Oj, czemu ja nie
Triki,
No.
mogę?
tutaj.
O.
triki.
Tu nic nie ma.
No skacz.
Ty, tak,
Przez krzesło jest.
Tricky.
mogę mu po głowie chodzić.
Ej, zaraz ci poskaczę po głowie, ty.
Telefon.
No.
Co wy tam robicie?
To wszystko
Anomalie.
Chłop
Za jakieś
się zgadza.
mi skacze po głowie.
Nie widzę tu anomalii żadnych, nie widzę.
dzikie uga-buga.
Manomalii nie widzisz?
Eddie.
Nie.
Spójrz za okno może.
Ja patrzyłem już.
Patrzę za okno i widzę
Nie ma nic?
A...
liście.
Znowu te.
Lasy.
Actually jeden listek się ułamał, a tutaj nie był ułamany.
Lasy liściaste. Czy na pewno było 548 liści na zewnątrz? No i nie wiem, nie
Czy na pewno ta gałązka była tak
Nie było
wiem.
prosto?
549.
Ja bym powiedział, że tu nic nie ma.
Patrzcie też za szafkami, bo za szafkami
No nic.
Byłem, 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 sprawdzałem.
za szafką znalazłem tekst.
O.
Ej, czekaj, ta kanapa tutaj była?
Co?
Kanapa wiadomo do czego.
I don't know.
Była? Chyba?
<laughs>
Pum, pum.
Dobra, cytując klasyka, to nie byłoby tak oczywiste jak kanapa, to byłoby coś bardziej takiego, jakiś potwór czy coś.
No. A nie, że się zrespiła kanapa. Czy coś.
Dobra,
Ja ci dam
No.
to are you
klasyk, kurwa.
Czyli nie ma.
sure? No to lećmy.
<laughs>
No, zobaczymy.
Jest kot, to jest anomalia.
Jesteście pewni?
Koteł. Co to było?
To znak, że...
No nie mogłem kliknąć, bo nie wszyscy byli w windzie.
A.
A.
A, okej.
I nagle zero!
I uwaga!
Nie, już będzie dobrze. Nie, jeszcze nie.
O,
206.
Jej!
To jeszcze to musimy przejść.
jest dobrze, jest dobrze.
Przygotujcie się, bo zaraz będzie boss.
Dobra, wytężcie wzrok.
Jest.
Kanapa jest.
Wytężcie umysły.
Nie ma anomalii, możemy wracać jak coś.
Jest kanapa.
Czekaj, czekaj.
Telefon został misplaced.
Potwierdzam.
I się rusza.
Yep.
Odebrałem.
Go, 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 go.
Zaraz wybuchnie. <laughs> Aha.
Nie, nie, nic się nie dzieje.
Serio?
Tak. Myślałem, że będzie hello, hello z FNAFa.
Wow.
Już
Eee, głupie.
Hello.
mówię na FNAF
Welcome to
Hello?
reference.
your middle summer job.
Hello, hello. Hey, what the
In the
<laughs>
fuck?
new Freddy Fazbear's Pizza.
Co?
A co ty robisz? Emotki robisz?
Ej, you what?
Jak robisz emotkę?
Pod czym?
Pod czym?
Pod czym? Ej, no powiedz!
RT, pod T! Patrz, pod T się robi, silly.
Ej! Ej, a podem jest fuck!
A, come?
Yo!
Podem jest fuck.
Come to me, my child.
O, jak słodko.
Ten.
Pod którym jest fuck?
Pod czym jest fuck?
M, M. M jak fuck.
Actually.
Czemu ja teraz w trzeciej osobie widziałem?
Posing.
Fuck you.
Fuck you, man!
<laughs> Fuck you, man. <laughs> Fuck you.
Silly.
Dobra, jedziemy.
No proszę tylko nie anomalię, chłopaki, by nie
Dancing!
O, anomalie.
było anomalii, proszę, proszę.
Jezus Maria.
Uwaga!
Co to będzie? O.
When it looks at you, you don't move.
Big egg.
Something is coming.
Oh.
Okay.
Squid Game. Tu, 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 tu.
Red light!
Tak, tylko że to będzie ten stworek z tego z filmu.
Wow, wow. Co jest?
Red light! Green light!
No.
Oh my god!
O!
Ale krew,
Ała!
<laughs>
Ale
ale
Jak się
kuleczki.
krew!
Jakie kuleczki?
położył?
Jesteśmy zrobieni z bombek. Kto by pomyślał?
Green light!
Co to jest?
<laughs> Jakie zęby? <laughs>
No to jest ten potwór z filmu takiego japońskiego.
Matko! Oh my god!
A kojarzę, chyba w Robloxie grałem coś podobnego.
Kiedyś na Robloxie był popularny tryb z nim.
No.
Dobra.
Green light!
O.
Nie sprintujcie, chłopaki.
Tom, tom, tom.
<laughs>
Ła!
O!
Blisko, blisko. Coś za nami chyba jest.
Blisko.
Green light, red light!
Nie ma.
Tak, coś za nami jest!
Jest czy nie ma? Co?
Tak, coś za nami idzie! Jakaś kulka!
O!
Ja nic nie widzę.
Jest kulka.
Go!
Wow!
No to szybciej!
Szybki jest.
Trzeba sprintować.
Oh, go!
Szybko, szybko.
A!
Jak ma kolonda, to musimy się zatrzymywać.
Co jest? Ale on różnie gada.
O, kolego!
Panowie!
Co?
Tu!
Gdzie my mamy?
Jak się na was popatrzył!
Co? Gdzie mamy iść?
<laughs> Nie wiem, nie wiem.
Do końca sali.
Za linię, za linię, za linię.
O!
No! Zjadł mnie!
Widzę, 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 widzę.
No bo nie widziałem, czy się odwraca, no, ale gówno.
W którą stronę jest odwrócony teraz? Dobra, żyję, żyję.
O!
Nara.
Chucken, chucken.
Żyję, panowie, panowie!
Go, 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 go!
No nie!
I'm alive, I'm alive.
O, zjadł cię!
Big boy.
Nie zdążyłem!
Jak ktoś umarł.
Kulka go zjadła.
Kulka tam jest!
No właśnie to jest ten, co z tyłu szedł za nami ciągle.
Weźcie, jedźcie, kuźwa,
Ojej.
Jedźcie.
lećcie!
Nie.
Annoying Orange! To był Annoying Orange.
Nie.
<laughs>
Cool.
Ja pierdykam,
Jakie głupie.
Ukończ rozdział 5.
Green light, red light, green light.
6, 6.
O, mamy
Dobra.
Ja teraz czysta.
300. Let's go. Teraz.
Gdzie on siedzi w ogóle?
Very, very nice.
Oh god.
A, ta półka będzie tak, ta
Ej, w ogóle jest inna klasa po prostu.
Matematyka.
półka będzie
Math, Chinese, Chemistry,
Tak.
przetengowana.
Physics.
Physics.
Japanese English Cantonese.
Math, Chinese, Chemistry, Physics, okej. To było chińskie chyba,
Japanese.
What the fuck?
jeżeli się nie mylę.
English Cantonese.
Chemistry.
Okej.
Ej, dobra, czyli
Math
Japanese.
Czyli każda ławka, tutaj na samym środku każda ławka ma krzesło i nie jest przekrzywiona ani nic.
Chemistry, fizyko. Arigato gozaimasu.
Tak, tylko ta szafka tutaj na końcu, dwie szafki są przekrzywione.
Yare yare gambare gambare senpai.
Dobrze.
Już zamknij się, kuźwa.
<laughs>
Panie
Can you
Senpai.
anime, kurwa.
stop?
Gambare gambare hentai.
Hentai, hentai.
Hentai? Why hentai?
Co?
Why? What the fuck ma your sense?
I don't know.
To jest jak, ja
I don't know,
To jest gąbka?
widziałem takiego mema, co koleś gadał coś tam hentai, Naruto, Sasuke i wszystkie to z anime rzeczy.
man. Sasuke, nie Sasuke.
<laughs> Sasuke właśnie,
Sasuke.
Chodź, Rocky.
właśnie Sasuke.
Sasuke. No idę, idę, no ja patrzyłem.
Sasuke, hentai.
<laughs>
<laughs> Daj, daj.
Gambare Nagatoro, senpai.
Dobra, skupcie się, Naruto.
Max San, leć.
Max, don't, please.
Max San. O.
Sady.
Hello.
<laughs>
Cześć.
No dobra, to było tutaj.
Math, Chinese, Chemistry, Physics, Japanese, English, Cantonese.
Au.
The fuck.
Okej.
Stop it.
Nie pamiętam, czy
Chcesz
Get some help.
tutaj...
zupki chińskiej na
<laughs>
Nie pamiętam, czy to były trzy segregatory, czy dwa.
uspokojenie?
Ej, za oknem coś jest. What the fuck?
Co jest, kuźwa?
O!
Attack on Titan.
Bigo Fejso!
No
Wow.
O!
posuń dupę, kurwa.
Ej, bo on się gapi na nas. Dobra, czyli wracamy się,
Szybko!
O!
wracamy.
Bigo Fejso!
Ta.
Bigo Fejso!
Bigos face'u.
Bigo Fejso!
Creepy to jest.
No.
Leca go!
To jest
Okej,
Skończ, proszę cię,
nauczyciel.
przeżyliśmy.
już! Zamknij się, kuźwa!
Nie, co ja jemu
Ale o co?
Możecie się przestać kłócić?
ojakatę zrobić jakąś?
O.
O co ci chodzi?
Oyakata son.
Czuwam się.
302.
Uuu.
Wait, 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 wait.
Ghosts.
Co mamy zrobić?
To jest sit down.
Sit down? Dobra, E.
A nie, bo tu dziecko siedzi.
Siedzę. Siedzę, siedzę.
Ja też siedzę.
Usiądźcie.
Jak, e?
Jak?
K, E, lekcja będzie.
Sit down.
Gdzie muszę usiąść?
O tu.
No kurwa na
Krzesełko,
Jezu, w
krześle, a gdzie?
E.
pierwszej ławce, no!
Ty kujonie, ty.
Najgorzej. Co teraz?
Nie mogę usiąść!
Sit down, Chucken! No bo
Szukaj!
O,
Poduchy
Szukaj, find a
tam
tam są!
E, okej.
seat!
Today we do this.
Kalkus.
Okej. Mafu homework.
O ja pierdzielę.
O nie, tylko nie matma.
O.
No!
Będziecie porażką do końca życia.
<laughs>
Ja już jestem.
Ja też.
Nie lubię matematyki.
You can do it.
A,
Au!
A i tyle?
dobra, idę, to była
Ała, ała.
Nara.
anomalia.
Rocky, co ci się dzieje? What the fuck?
Co?
Find a seat.
No o to tu chodziło. Find a seat.
Okej, dobra, wracamy.
No to tak, znajdź po prostu miejsce.
Wiecie co? Nie, to nie jest anomalia. Nie, to jest normalne.
To...
Nie lubię matematyki.
Jasne. Jak chcesz, to tam idź, kuźwa.
<laughs>
<laughs> Kiedy było
Nie
No
dziwne.
lubię matematyki.
właśnie. Nikt nie lubi.
Daj mi spokój z matematyką.
Nikt nie lubi.
Myślałem, że to będzie ksiądz uczący religii czy coś.
<laughs> Ksiądz uczący religii.
Katecheta?
<laughs> Wow.
Katecheta <laughs> uczący matmy.
Mafy Chinese chemistry. Dobra, wszystko się zgadza.
No przestań mnie pchać.
A co ta szafka jest taka wykrzywiona? Ona zawsze tak była?
Tak, była.
Była.
Jedna wykrzywiona, druga wykrzywiona.
Tak, dwie szafki na samym końcu były wykrzywione.
Okej.
Pan z obrazka dalej ma skośne oczy, dobra.
To nie ma chyba anomalii.
Ma raka oczu,
Wow.
Jezus Maria, Max, rasisto!
już myślałem, że powiesz.
No, ja, no, ale stwierdzam fakt, no ma
Racistu,
Ta, stwierdzasz fakt.
skośne oczy, no.
Rasistu, Maxu!
Sanu. Maxu
Kuźwa.
Rasisto.
racistu.
Raku!
Racisto-san!
Raku-san.
Max zawsze chciał być tym racistą.
Gram.
Racist.
Rasistą, tak.
Basistą, rasistą.
No, że lubi się wyścigi, co nie? I always wanna be a racist.
Wyścigować się lubię, tak.
Maria.
Look at you now. <laughs>
O.
Oh God.
Okej, nie ma anomalii.
Dobra, bo nie ma nic.
No nie widzę,
Nie, nie ma,
No
no.
pusto.
anomaly.
No anomaly found.
Ej, czekajcie, bo coś jest nie tak.
Co jest nie tak?
Co?
Nie ma z nami Maxa. A, już jest, dobra.
Jest, jestem.
<laughs>
Nie jestem anomalią.
No, Maxu Hira.
There is no
Dobra, nie
Ko.
Maxo here.
wypychaj mnie poza drzwi.
Ej, ej,
No.
Co?
aż mi się przypomniało, jak wyrzuciliśmy kogoś ten z windy, gdy się zamykało.
Da.
<laughs> We can test it if you want.
Da, da.
Mhm.
<laughs>
Janisu, matematisu, okej, wszystko tu się zgadza.
School,
Japanisu,
Zgadza się,
school.
Englishu.
zgadza się.
Tu nic nie było.
Tutaj jedna tablica była pusta? Chyba tak.
Tak. Zawsze po lewej był ten przywódca japoński, dziadziuś.
Tak, było pusto. Ale patrzcie też za oknem, bo za oknem może też się coś dziać.
To jest Stefano-san.
Stefano-san!
<laughs> Stefano-san.
Patrzymy, patrzymy.
Daniel-san!
<laughs> Ale to nic nie ma.
Ja nie widzę żadnych anomalii.
Kraty.
Mista Miyagi!
Are you sure?
Wax on, wax off!
No anomaly.
Nie ma nic.
Sandaflo!
Sanda.
Sandaflo! Co,
Sanda Floor.
Yuko Tsunodi.
nie oglądaliście Karate Kida? Kurwa.
Milion lat temu, może.
Chyba nic nie ma.
Sandaflo!
Już sure, że nie ma.
No bo tak chodzę, chodzę i co by tu
Draw the fence!
Dwa razy z rzędu nie ma?
miało być?
Mi się wydaje, że nie ma.
Czekaj.
No.
Nie, coś szumi tak głośno.
Ławka koloru zielonego, krzesło koloru niebieskiego się zgadza.
Gdzie ta?
Król Karol kupił królowej
Karolinie.
Ała?
korale koloru kolorowego.
No, pomyliłeś się, powiedziałeś
Nie, no chyba nie ma znowu.
Mi się wydaje...
korolu.
Korolu.
Kololu.
Koloru.
Corolla.
Nie, nie ma.
Kololu,
I cóż z
Dobra,
kolorolly.
Korolu!
tego, że ze Szwecji.
prawdopodobnie coś było, panowie.
Koloru, korolly.
Tylko my jesteśmy ślepi.
No, ja na pewno jestem ślepy.
Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego.
Au.
<laughs>
Let's go!
Nie, jednak nie.
Jej.
No,
Dobra, jakaś dziwna anomalia musi
Maw.
mówiłem.
być.
Fizyko. Ten gościu mi się...
A dobra, ale trzeci raz z rzędu nie.
Widzę anomalię.
Gdzie?
Gdzie?
Tu.
Gdzie?
Blackman.
Uuu, faktycznie.
O.
YouTuber debut!
A!
O.
A!
Aha. Oła! Bo zeskanowaliśmy kod QR!
Co jest? Aha.
Za długo się gapiliśmy na to.
On może ci się ruszać.
A!
Co jest?
Ale co?
Co to kuźwa jest?
Co się dzieje?
Co jest, kuźwa?
A...
Games. So please follow my channel and debut stream.
Aha!
VTuber!
Wow.
O nie, musimy go zasubskrybować!
Okej, mamy
Nie będę go
Nie!
anomalię.
subskrybował.
Idziemy.
Nie, to jest normalne, twórca zrobił reklamę,
Jakie...
VTuber!
chłopaki.
VTuber.
VTuber, kurwa, no!
Jakie głupie są te anomalie w tej części.
On chce po prostu być popularny.
No w tej części są takie bardziej komiczne, nie?
No zdecydowanie.
Jest.
No.
Okej.
306.
Pokaż mi tego gościa.
Anomalia, anomalia.
Stefan San.
Gdzie?
Gdzie masz anomalię?
Gdzie?
Jeszcze nie wiem, ale obstawiam, że jakaś będzie.
Wow.
Stefanson!
Już mówię na przyszłość.
Ten koleś ma raka egzaminu, bo go nie zdał.
Mr. Han!
<laughs> Tak, egzamin.
O.
Wow.
Skończcie z tym rakiem, proszę was.
Chyba nie ma nic, no.
Dlaczego?
Raczek nie, bo raczek. Ha.
Rak to jak uszczypnie będzie guzek.
Czy coś na korytarzu za oknem?
<laughs>
No nie widzę.
Oh my god.
To dlatego nosimy czapki, tak?
A! Au!
Napisy! Napisy biją!
Umarłem!
Napisy 3D!
Jak on umarł? A, napisy atakują!
Umarłem!
Napis, napis!
Attack of the napis!
Napis 3D!
No spierdzielaj go!
O, one lecą, Max, on zaraz
Wow!
No won!
się z tobą przytuli.
Spierdzielać, kuźwa!
Not Attack of the napis!
Ja sobie wszedłem na biurko i mnie nagle coś zabiło.
Atak, atak napisów.
Mówię, co jest?
<laughs> Yo!
O! O, o.
Run fast, there is always a correct door.
Aha.
A, czyli to jest dosłownie ten Backrooms run, run, run.
Oh god.
Co to klocki?
Go.
A nie.
I don't know.
Czemu tam się świeci coś?
A no, no man.
4?
Wow.
Weszliśmy do czwórki od razu.
E?
O,
Klasa
Klasa
muzyka!
muzyczna.
muzyczna.
Co nas goni?
<laughs> Wielkie skrzypce będą.
Jak to co? Wiolonczela. Przerażająca wiolonczela.
A przeszliśmy przez skrzypce.
Co jest, kuźwa?
Wielka tuba. Będzie basem takie.
Albo gąbki wygłuszające nas będą gonić.
Nie, coś tam jest!
O, buka!
Łebnij basem, synu.
Buka, Max!
Buka szmato!
O, bułka.
Bułka. To nie bułka.
A nie, to nie jest buka, to
Uuu!
Ej.
jest... Ty, to jest ten czarny ziomuś z tego!
Z plakatu.
Jaki? Coś ty powiedział?
Ciemny ziomuś,
Jaki?
Jaki wyścigowiec?
Jezus Maria, to jest...
Co jest grane?
Miałem na myśli kolor, kurka.
Co mamy zrobić?
Wow.
Co mamy zrobić teraz?
Ej, na tablicy jest czwórka.
Ludzie, chciałem się napić tylko swojej czarnej kawy.
Kod to 4.
Nie mogę.
Co jest?
Co jest?
Co mamy zrobić?
4,
Czarny gaz. No i
<laughs>
4, 4.
koniec.
Ej,
Dobrze, nie czerwony, bo
Otworzyło się! Go!
Dobra, biegniemy, biegniemy.
czerwony byłby katnapa.
Ej, co teraz?
Co teraz? Tu, tędy!
A!
Kucać, kucać trzeba!
A, kucać. Dawaj, idź, idź, idź.
Ej!
A, no!
Cześć! I'm dead! I'm dead!
Ja też dead!
Nie pchaj mnie!
<laughs> Bo się zapchaliśmy się w drzwiach.
<laughs> Zapchaliśmy dziurkę. Co jest?
No.
Co teraz?
Wow.
Którędy, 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 którędy?
Co teraz?
Co jest? Mam ekran do góry.
Co teraz? Nie wiem! Tędy!
O, dobra!
A!
Spectator.
A ty
Muszę
A bo to
spektujesz ich?
zawrócić.
O!
Rocky jest dead.
Zginąłem. <laughs>
Muszę zawrócić!
Chucken, weź deadnij, bo nie mogę
Chucken, uciekaj.
Nie, nie, nie dednę, nie dednę.
myszką.
On musi to przejść!
Ja widzę krocze Chuckena, no!
On musi to przejść. Ale czemu ja zginąłem?
Ja widzę normalnie.
Przecież szedłem w dobrą stronę!
Kamera mi się zbadżyła i tylko krocze jego widzę.
No i nara. No i nara.
Na spokojnie, dasz radę.
Wow, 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 wow!
Pomogłem ci.
O, dzięki!
Żyjesz? O.
Pomogłem ci.
Dobra, gdzie, którędy,
1, 2, 3, 4, 5,
Ja
którędy?
6.
4,
4, 4,
pierdykam.
4, 4, 4.
było 4 napisane.
Szybciej!
Właśnie, tam było 4. O!
Okej.
Dał radę? O.
Okej.
Wow.
Yeah!
Jej, brawo.
Okej.
Ucieczka od niemoralnego nauczyciela.
Wow.
To był niemoralny nauczyciel.
Niemoralny nauczyciel.
Kabaret niemoralnego pokoju.
Niemoralny. On chciał nas dotknąć.
Chcemy jeszcze szybką
A zły dotyk.
O nie.
tą, czy...
No chyba zostawmy.
Mamy pół godziny. No tak, bo to
No.
Po dwa.
teraz mamy 400, później 500, 600, więc idealnie na kolejny odcinek.
No.
Dobra, no dobra.
Jep.
Okej, okej.
Dobra, to była dziwna szkoła.
Także po ucieczce od niemoralnego nauczyciela możemy tutaj skończyć.
Niemoralny nauczyciel.
Jest.
Niemoralny
Dziękujemy bardzo.
Jego
nauczyciel.
Pa.
anomalie. <laughs>
Bye bye.
Na razie.
Kuźwa mać.